Kocham niebieski.
Niebieską ikoną Nasza Cena oznaczyliśmy setki produktów najważniejszych dla Ciebie. Ich ceny sprawdzamy regularnie, byś zawsze wydawał mniej. Zmieniamy nasze sklepy dla Ciebie, ale ceny zostają niskie na stałe.
W Tesco.
Nagle biega córka z koleżankami i od progu woła.
Mamo, masz chipsy? A soczek? A banana?
Dzieci myślą, że pieniądze leżą na ulicy. No i co teraz?
Leć do Biedronki!
Biedronka to rozwiązanie. Bardzo dobre i naprawdę tanie.
Kilogram nektarynek tylko 3,79. Ser żółty Mlekowita w plastrach już za 11,99 za kilogram. Buty sportowe damskie i męskie tylko 19,99.
Codziennie niskie ceny.
Kinder Maxi przedstawia idealne połączenie. Słodki smak dzieciństwa. Nie musisz się z nim rozstawać. Teraz idealne połączenie dla większych. Kinder Maxi. Bądź Maxi. Mierz wysoko, a okazję łap w lot. Bądź Maxi. Wypatruj edycji specjalnej z naszymi bohaterami.
Czysty sok 100% w 6 bardzo owocowych smakach. Tymbark. Owocowa zabawa na 100%.